Z wielką przyjemnością Naczelna Rada Pielęgniarek i Położnych dała patronat właśnie nad tą konferencją, ponieważ rola personelu pielęgniarskiego, ale też położniczego, może w mniejszej części, jest no nie do przecenienia. Pacjent w opiece terminalnej jest to pacjent w każdym wieku,
To nie są tylko lekarze, to nie są tylko pielęgniarki, ale jesteśmy razem wspólnie z psychologami, pracownikami socjalnymi, farmaceutami, fizjoterapeutami, wolontariuszami, kapelanami i terapeutami zajęciowymi. Można by wymieniać bardzo wiele tych zawodów, które są związane z opieką paliatywną, bo ona taka jest właśnie wielo czy interdyscyplinarna, jak to się mówi teraz, wieloprofesjonalna, czyli ten zespół pomaga, stara się zaspokoić wszystkie potrzeby bardzo różne tych pacjentów i taki zespół wieloprofesjonalny no, może właśnie sprostać tym trudnym zadaniom.
żeby w jak najlepszym komforcie pacjent przebywał w tej, w tej opiece terminalnej. Czyli jeżeli boli, należałoby ten ból zniwelować najlepiej do zera albo tak zmniejszyć, żeby pacjent jak najmniej cierpiał. Stąd y, temat konferencji Odchodzenie bez bólu.
Konferencja tak jakby rozpoczyna program działania, bo odchodzić bez bólu to właściwie takie wielopłaszczyznowe działanie, rozpoczynając od wsparcia dla personelu medycznego na, w mediach społecznościowych, poprzez tworzenie różnych szkoleń, poprzez kolejne konferencje, poprzez edukację, a właściwie kończąc na fundacji, Fundacji Odchodzić bez bólu, która właściwie będzie zajmowała się bardzo szeroko, bo będzie zajmowała się zarówno tymi osobami, które pracują, tymi osobami, które dają wsparcie, czy to zawodowo, czy rodzinnie, będzie zajmowała się pacjentami, ale będzie łączyło to wszystko jedno, czyli będziemy starali się podnieść poziom opieki i medycyny paliatywnej w Polsce. To są takie tematy, o których warto rozmawiać i łączyć specjalistów, którzy biorą udział w takich konferencjach. W tej konferencji, w tej pierwszej naszej konferencji, no ilość uczestników zaskoczyła mnie niesamowicie, ponieważ mamy aż trzysta sześćdziesiąt siedem osób, pełna sala, no to jest po prostu wynik takiego, jakiego bym się nie spodziewał i chyba nikt z nas.
Poziom tej konferencji jest niezwykle wysoki. Jestem zachwycona tą konferencją, bo wykładowcy są cudowni, dobrani naprawdę pod każdym względem, profesjonalizm przebija przez tą konferencję. Jestem zachwycona, tematy są bardzo wzruszające i myślę, że to duża zasługa organizatorów i, i, i Pawła Wita, który organizował tą konferencję.